Blisko 700 uczniów rozpoczęło dziś rok szkolny w Szkole Podstawowej nr 3 imienia kapitana Stanisława Betleja w Kłodzku. Ten dzień był również wyjątkowy, ponieważ oficjalnie oddano do użytku wyremontowany budynek B.
W naszej szkole będzie 30 oddziałów. W tym roku wracamy do dwóch budynków. Widać tutaj obok nas piękny, pięknie wyremontowany budynek termomodernizowany, w którym będą się uczyły klasy 1, 3. W małym budynku będzie 8 klas oraz grupy świetlicowe, natomiast w drugim budynku będą klasy drugie, czyli 3 klasy drugie oraz wszystkie klasy 4, 8.
Współfinansowane zadanie ze środków Unii Europejskiej. Koszt tej termomodernizacji z drobną kosmetyką kosztował ponad 7,5 miliona złotych. Cieszę się, że w dniu dzisiejszym możemy już dzieci wprowadzić do tego budynku, bo nie byłoby to wcale takie pewne jeszcze 2 miesiące temu. Dobrze, że wykonawca po naszych naleganiach jednak wywiązał się z terminu, który miał przedstawiony w aneksach do umów. Ja z okazji roku szkolnego wszystkim dzieciom rozpoczynającym rok szkolny w mieście Kłodzku chciałbym życzyć przede wszystkim tego, aby zdobywały wiedzę, żeby odczuwały satysfakcję ze zdobywanej wiedzy, która później stanie się trampoliną do kolejnych osiągnięć życiowych. Rodzicom wielu chwil radości i dumy z własnych pociech. No i oczywiście gronu pedagogicznego na czele ze wszystkimi dyrektorami szkół podstawowych w gminie miejskiej Kłodzko, satysfakcji z wykonywanego zawodu, docenienia przede wszystkim i docenienia we wszystkich aspektach pracy pedagogicznej, a w szczególności w tym aspekcie finansowym.
Budynek B został poddany modernizacji w ramach projektu pod nazwą Kompleksowa termomodernizacja budynków edukacyjnych w gminach obszaru ziemi kłodzkiej. W programie uczestniczyło trzech partnerów: Kłodzko, Kudowa Zdrój i Radków. Z tego samego programu prace wykonane zostały w Szkole Podstawowej nr 1 imienia Adama Mickiewicza w Kłodzku.